Przychodzi dziecko i mówi, mamo, jakiś pan do mnie pisze i wysyła na przykład, załóżmy, um, przyrodzenie i tak dalej. Wylewowar...
Tak?
Hej, no wiesz co, jak będę miała czas i będę po szkole, to się do ciebie odezwę.
Siemanko, witamy was w kolejnym odcinku Let's Give It a Shot. Jest ze mną Karrola Żuk, znana jaka osoba z castingów, oso- osoba znana z muzyki i też, uwaga, uwaga, łowcy, e, bo, łowca pedofilii. Mm, e, Karolo, w ogóle siemaneczko, dzień, dzień dobry.
Siemaneczko, witam was wszystkich serdecznie.
Cieszymy się, że przybyłaś. Niezwykle tutaj monster różowy, spódnica różowa, do szminki pasuje.
Tak. A dokładnie.
Idealnie, wszystko, wszystko pod kolor dzisiaj robione. No w ogóle jak, jak się czujesz? Co teraz robisz w tym momencie?
Siedzę tutaj u was w studio. <laughs>
A, <laughs> szybkie, szybkie, szybka odbitka. Ja na pewno chciałem spytać na sam początek, coś co na pewno wszystkich intryguje, co, co, którzy to oglądamy, którzy, którzy po prostu siedzą też na Facebooku, bo na Facebooku to jest najbardziej znane.
Mhm.
Wiem, bo Facebooka też mam, jestem boomerem, <laughs> aczkolwiek, aczkolwiek mam.
Super. <laughs>
Nazywam się Śmieszek. Nie, jest, jest tam takie konto, o którym właśnie wspomniałem, nazywa się Łowca Pedofilii. Byłaś tam siedem lat aż. Zapoczątkowałaś właśnie te konto. No i chciałbym cię spytać o coś więcej właśnie związanym z tą współpracą, jak to wyglądało i tak dalej, i tak dalej.
Może nie do końca zapoczątkowałam, bo Krzysztof najpierw zaczął pracować sam, ale potrzebna była pozorantka, no bo wiadomo, jeżeli łowisz podejrzanych o pedofilię, musisz mieć osobę, która gdzieś tam ci będzie pomagała, czyli, czyli mnie.
Mhm.
<laughs> Słuchajcie, to był taki przypadek, że tam z kolegą się znałam i mm, akurat łapali w moim mieście, w Ostródzie i zapytali się mnie, czy ja pomogę, więc ja mówię, że okej, ale nie wiem, o co chodzi. Powiedzieli mi właśnie, że chcieliby, żebym zagrała taką dziewczynkę właśnie i odbierała w razie W telefony, gdyby on do mnie dzwonił.
Mhm, mhm.
Więc ja, że jestem fryzjerką, słuchajcie, osiemnaście lat, w salonie u mnie właśnie dziewczyny mnie wyszykowały, założyły mi perukę.
Mhm.
No i wyszłam na spotkanie i czekałam na niego. No i tak w sumie, słuchajcie, pierwszy odcinek poleciał. Dostałam informację, że chcieliby mnie na stałe do współpracy. No i tak się zaczęła moja praca siedem lat.
Mhm. Okej, mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty, to był dwa tysiące siedemnasty, jak to się zaczęło. No i powiedz mi, bo wy działaliście tylko w Ostródzie, czy to było w ogóle cała Polska?
Po całej Polsce.
I czy zmierzaliście się z tym, że jest tych pedofilii dużo? Czy też jak, jak to wygląda w kwestii ilości?
No przez siedem lat, słuchajcie, no ja nie liczyłam nigdy, ilu ich tam złapałam, ale mm, byłam chyba w stu odcinkach, więc bardzo dużo. I słuchajcie, tego się nie da zliczyć, bo też były takie odcinki, gdzie nie poszły, bo były za krótkie, ale mimo wszystko był złapany, tak, podejrzany.
Mhm.
Więc nie wiem, ale na pewno było bardzo dużo i każdy wyjazd był właśnie owocny.
Okej, miałaś tą perukę, byłaś, miałaś charakteryzatorkę, która po prostu cię pomalowała wtedy, tak żebyś wyglądała na młodszą, mimo że wyglądasz bardzo na młodą osobę. <laughs> Ale jak ogólnie wyglądał ten proces, bo załóżmy, jestem Piotrkiem lat czterdzieści, piszę do Ani, co ma lat trzynaście, no i jak to w ogóle wygląda w tej kwestii?
Dziękuję. <laughs>
Czy wy przejmowaliście te konta tych osób, czy jak to wyglądało?
To jest tak, my mamy konto na Facebooku i tam do nas się mogą zgłaszać rodzice właśnie gdzieś, gdzie właśnie dowiadują się, że przychodzi dziecko i mówi: mamo, jakiś pan do mnie pisze i wysyła na przykład, załóżmy, um, przyrodzenie i tak dalej. Wtedy oni się do nas właśnie odzywali, my przejmowaliśmy te konta. Zazwyczaj ja przejmowałam, no bo jak, jak to mówiąc, grałam tą rolę właśnie pozorantki poniżej piętnastego roku życia. Um, no i starałam się to doprowadzić do końca, tak?
Mhm. A ciężko jest w ogóle e, nauczyć się takiego, bo ja jestem boomerem <laughs> strasznie. E, ja nie wiem, czym jest essa, nie wiem, czym jest yo, ziomkul i takie typu. Czy ciężko jest się ogólnie dostosować do takiego języka, tego młodzieżowego slangu, nauczyć się go i tak dalej? Jak, jak ty się go uczyłaś, czy, czy to po prostu jakoś tak znasz się na tym?
Powiem wam tak, ja y, ogólnie, ja zmieniałam też głos.
Mhm.
Ja nie mówiłam swoim głosem, tylko ja, ja nie dość, że się przebierałam właśnie i y, moją stylistką byłam ja sama sobie.
Mhm.
<laughs> Czyli miałam tam na przykład sześć różnych peruek, y, miałam też konta założone na Facebooku, odmłodzona właśnie byłam jako dziecko.
Mhm.
I no i co, no najważniejszy był też ten głos, bo o, za każdym razem, jasne, nie, możesz mi coś, nie wiem, zadaj mi jakieś pytanie albo co, coś, a ja ci odpowiem.
A to umiesz, ale to sama, czy to jakby komputerowo, czy... No spróbuj, próbuj. Cześć Karola, czy chciałabyś się ze mną spotkać w parku?
Hej, no wiesz co, jak będę miała czas i będę po szkole, to się do ciebie odezwę.
Jezus Maria, ja w to totalnie uwierzyłem w tym momencie.
<laughs>
Ale zabrzmiała na taką dziewczynę, która no, ma zagrożenie z fizyki. Dobrze. Tak, będziemy liczyć kąty.
Tu zgadłeś, tu zgadłeś, jeśli chodzi o fizykę.
Tak? Naprawdę? Tak?
<laughs> No kiedyś, kiedyś właśnie.
Ale to z czegoś jeszcze? Czy tak?
No jeżeli chodzi o takie ścisłe, yy, yy, ścisłą tą naukę, to yy, matematyka, chemia, fizyka i tak dalej, to, to były dla mnie problematyczne zawsze yy, lekcje, także najlepsza to chyba byłam z W F u. <laughs>
Okej, dobrze. <laughs> Bo ważne, żeby szybko... Ja bym na przykład przed tobą nie uciekał, bo wiem, że szybciej <laughs> biegniesz, więc dlatego to jest, to jest tak?
O, tutaj bym się z tobą zgodziła. <laughs>
No to musimy zrobić prędkość światła i jeszcze dalej. Wracając do tego, tego tematu, sto odcinków, dobrze, ale y, nagrywacie y, to z, z ludźmi, y, jakby nie pytając ich o zgodę o wizerunek, czy mi się wydaje, to cenzurujecie po prostu. Na przykład nie oglądałem, nie, nie, oglądałem, nie pamiętam.
Okej. Jeżeli chodzi o rodziców, którzy się do nas zgłaszają i na przykład chcą być z nami na mm, sytuacji, na tej całej łapance i tak dalej, no to jest tylko i wyłącznie od nich zależy, czy chcą się pokazać, czy nie.
Mhm.
I wtedy, wiadomo, podpisujemy z nimi papierek, a jeżeli chodzi o podejrzanych o pedofilię, my jako, jak już tak <laughs> mówię, jakbym tam jeszcze była, ale już mnie tam nie ma od roku czasu, niestety my jako telewizja nie mogliśmy tego pokazywać, twarzy podejrzanych, bo jest też taka grupa, która normalnie prowadzi z tego live'a, jest pokazana twarz podejrzanego, tutaj niestety my nie możemy na, na, na to sobie pozwolić.
Mhm. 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 Okej, i czy kiedyś była taka sytuacja, że po prostu rodzice aż za bardzo zareagowali, takie chłopie, coś ty zrobił i przyszła i go pierdolnęła, czy tak nie było?
O Jezu, często, nie, znaczy może nie, że uderzył czy coś, ale szły wyzwiska, szły, tam było grubo, słuchajcie, i naprawdę, naprawdę czasami nie mogliśmy powstrzymać rodziców.
Były takie sytuacje? Mhm, mhm. Eee, no ale też wspomniałaś, że, bo ty też masz dziecko i też e, jacyś ludzie na pewno pisali do niej, przynajmniej na tyle, jak rozmawialiśmy jeszcze przed podcastem. Jak sobie ty jako ty radziłaś? Bo to już jest coś takiego turbo bardzo personalnego, bo to jest twoja córka, to jest ktoś tobie bliski. Jak sobie ty jako ty radziłaś?
Ja miałam, przede wszystkim, dostałam kiedyś właśnie groźbę od mężczyzny, który wysłał zdjęcie mojej córki z narysowanym przyrodzeniem i powiedział, że ją to też spotka, także to było też dla mnie bardzo przykre i to było oczywiście zgłoszone na policję, chociaż y, uważam, że powinnam mieć oczy dookoła głowy i przede wszystkim y, strzec dzieci, przede wszystkim moją córkę przed tym właśnie, żeby, żeby rozglądała się i patrzyła za siebie i, i przed siebie przede wszystkim, tak?
Czy masz jakąś taką jedną historię, która przez siedem lat utkwiła ci najbardziej podczas łowcy pedofilii w kwestii takiej, takiego przypadku, który najbardziej ci się rzucił w oczy?
Mami, to będzie gruby.
No to dawaj, po to to jesteśmy.
<laughs> Słuchajcie, zgłosiła się do nas dziewczyna, która y, powiedziała, że jej wujek y, ma córkę, którą kiedyś skrzywdził właśnie.
<laughs>
E, Skontaktowaliśmy się z tą córką jego, ta córka już jest dorosła i właśnie opowiedziała tą całą historię tego, że ojciec właśnie robił jej krzywdę, jak była dzieckiem. Później, słuchajcie, co jeszcze doszło do tego, siostra tego podejrzanego o pedofilię też powiedziała, że ona kiedyś za dzieciaka też była przez niego mm, nękana i krzywdzona. I później jeszcze krzywdził swoją z, drugiej, z drugą partnerką drugie dziecko, czyli tą jedenastolat, jedenastolatkę, która siedziała obok mnie i opowiadała, co tata jej robił. Także to dla mnie było dramat, a ze mną się umówił jako z trzynastolatką.
Mhm.
Także tu już takie grube materiały na niego mieliśmy, że nie wiem, czy szybko wyjdzie.
Okej, na podstawie tych dowodów oni po prostu...
Czekaj, zapiję.
Ciursy, ciu... Ciur, ciurs.
Zdroweńko.
Do tego zaraz wrócimy, a jeszcze więcej gorących pytań i tematów już teraz w Burning Questions.
Bez gazu.
Burning Questions, dużo pytań, dużo odpowiedzi. Szybkie pytanie, szybka odpowiedź.
Oh my gosh.
Jaki jest twój najgorszy nawyk?
E, obgryzanie skórek. <laughs>
Mniam. Jaka jest twoja ulubiona część ciała?
Nogi.
Ulubione przekleństwo?
Kurwa. <laughs>
No kurwa mać. Czego boisz się najbardziej?
Śmierci.
Piosenka, która cały czas leci ci w głowie.
Ona działa na mnie jak, jak wódka i bletki, jak imprezy i setki. Agwę oczywiście, pozdrawiam cię serdecznie.
Setki. Mhm, mhm.
<laughs>
E, jaka była wasza ksy- twoja ksywa w podstawówce?
Żuczek.
Okej. A czemu tak?
Od nazwiska.
Okej.
Bo y, moje nazwisko nie do końca jest Żuk.
Mhm, mhm. E, dobrze. No to jak przeszliśmy w ogóle do tego, bo tutaj się skończyło na pytaniu o podstawówce i znowu ja bym chciał jeszcze wrócić z powrotem do, e, do tego, nad czym działałaś, bo właśnie wiele osób w ogóle mówi, że to tak jakbyś miał trudne sprawy albo ukryta prawda, czy coś takiego, że to jest ustawione, że to jest gówno, że to nie jest prawdziwe, a powiedz mi, czemu to jest prawdziwe i jak to w ogóle wygląda?
Dobra. Ukryta, prawda?
Czy to jest...
E, no samo to, że rodzice się do nas zgłaszają, tak? Biorą udział i y, pokazują siebie gdzieś tam w telewizji.
Mhm. Mhm.
No i, i przede wszystkim y, sytuację z policją, no gdzie każda policja w różnych miastach pracowałaby i, i grała, wiesz, role takie, gdzie na przykład czasami jest naprawdę dużo y, policjantów z nami z kryminalnego, więc y, tutaj no nie ma takiej opcji, żeby to było jakieś sztuczne i no przede wszystkim ja wam szczerze mówię od serca, że to było prawdziwe i I dla mnie bardzo dużym przeżyciem było to i przede wszystkim y, też nie obyło się bez psychologa i bez spotkań.
Mhm.
Potrzebowałam tego, bo to, e, słuchajcie, oglądać tyle y, siusiaków przez, przez te siedem lat, to, to można skupieć, no.
Możesz powiedzieć na spokojnie tutaj kutasów.
No to kutasów, no, że w sensie nie wiedziałam nawet, że ich, <laughs> że jest naprawdę tyle różnych kształtów.
Zajebiście.
<laughs>
<laughs> Katalog kutasów, dobrze. Ten krzywy, ten taki. Dobrze.
No ale wiesz, szokiem jest też takie coś, no nie wiem, czy by ciebie to nie szokowało, jak wysyła ci facet fiuta, którego włożył sobie do butelki od Coca-Coli, zrobił się siny i wysyła to dziecku. Myśli, że wysyła to dziecku. Ja to widzę, tak? Oglądam.
To nie moja Coca-Cola, a ja polem tym traktorem.
To jest...
Dobrze.
<laughs>
E, powiedz mi, czemu cię już nie ma tam?
E, czemu mnie już nie ma? Ym... Nie wiem, czy do końca mogę o tym mówić, ale mieliśmy ogromne sprzeczki, jeżeli chodzi o Krzysztofa i w wielu kwestiach się nie zgadzaliśmy.
Do końca też nie chcę powiedzieć, jak to wyszło i, i dlaczego już tam nie pracuję, bo, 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 bo jeszcze nie mogę. W sumie jeszcze mnie umowa zobowiązuje.
Okej, dobrze, dobrze.
Nie do końca jeszcze. Za rok!
Ale my to, dobrze, ale ja nie mówię, że to wyemitujemy jeszcze w tym roku, jeszcze długo, na spokojnie.
Jak mnie za rok zaprosisz, to ci... <laughs>
To możesz ewentualnie, to możemy to wyemitować i nawet za dwa lata, nie ma problemu. Spoko, dobrze. To w takim razie zaprosimy chyba Korola jeszcze raz do nas, żeby powiedziała, albo wyślę głosówkę i będziemy to mieli po prostu w postprodukcji kiedyś. Dobrze, przechodząc z takiego tematu poważnego, ciężkiego, można się już uśmiechać,
Dobra. <laughs>
na temat, który jest bardziej przyziemny, bo, przyziemny, bo mm, wiem, że też się zajmujesz muzyką, wiem, że też się zajmujesz rapem, robisz rap, robisz trap, robisz muzykę. Jak to się zaczęło i kiedy ten proces się w ogóle u ciebie zaczął?
O Jezu, to było chyba z dziewięć albo dziesięć lat temu. Słuchajcie, mój kolega nagrywał, yy, nagrywał teledysk na Śląsku, pamiętam, i powiedział, że dogrywa się do niego Karamba.
Mhm.
Ja mówię, ja pierdzielę, chciałabym go poznać, mówię przede wszystkim, ja też jestem fryzjerką, więc mówię, mogę dziewczyny poczesać do teledysku, sama też w nim wystąpić, jak trzeba będzie, jak nie trzeba będzie, to nie muszę. E, no i tam w sumie zajechaliśmy po, do Warszawy po, po Karambę, odebraliśmy go i tak się poznaliśmy, polubiliśmy, na planie gdzieś tam też fajnie się zgrywaliśmy. No i później pod koniec tego całego teledysku, wiadomo, zostaliśmy na noc, byłam w hotelu z moją koleżanką właśnie i D J Endo, nie wiem, czy kojarzycie takiego, to na melanżu, to było na melanżu, to było tak, coś tam Monopol Zodiak, no to właśnie jego poznałam.
Ważne, że na melanżu to było.
Ważne, że na melanżu.
To jest bliskie mojemu sercu, powiem ci już.
<laughs> No i tam właśnie też... Yy...
Przechodzę w pozycję e, melanż podryw, dobrze?
<laughs> No i tam też właśnie został z nami Karamba, a że znam jego utwory, lubię, no to gdzieś tam były puszczane właśnie z, z, z czego my to wtedy puszczaliśmy, chyba z laptopa. No i ja to sobie leciałam, mówię, kurde, fajnie, ten Endo też mówi,
Za tamtych czasów jeszcze głośników nie było po prostu w Ostródzie i tam były laptopy właśnie.
no ale to tak, wiecie, <laughs> leciało.
Ale Dell czy taki Samsung? Mm, laptop?
Chodzi ci o laptopa?
No, no, no.
Kurde, ty mnie pytaj. Zapytaj się Endo.
Okej. To była taka cegła, to była jeszcze taka cegła, co wyglądała.
<laughs> To nie był mój. <laughs> Był duży, tak, był duży.
Był duży, by on był duży.
Duży. <laughs> No i tak się zaczęło, no i stwierdził, że, znaczy zaproponował mi, czy bym, że chciałby ze mną coś nagrać, więc ja mówię, kurde, no czemu nie?
Mhm. I teraz... Mhm.
Zawsze chciałam coś zrobić muzycznie, więc tutaj sobie też zaczęliśmy działać.
Mhm.
No i wyszedł nasz pierwszy utwór, który później został usunięty. I chyba tylko jeden utwór jest na YouTubie.
Ile wyświetleń?
Wiesz co, wiesz, ja nawet nie patrzę, bo to nie jest w ogóle absolutnie na moim kanale, ani się już przestałam tym w ogóle przejmować, ani zajmować.
Okej. Mhm, mhm.
Także nie mam pojęcia, ile tam jest wyświetleń, ale jeszcze mm, Majstrak u nas grała aktorka właśnie w teledysku, zagrała bardzo fajną rolę, więc y, fajnie, przyjemnie się y, współpracowało do czasu.
Mhm. Mhm.
<laughs>
Okej, a więc myślę, że teraz możemy zacząć z kolejną konkurencją, czyli Sparkult.
No i jesteśmy w kolejnej konkurencji, bardzo niezwykle elektrycznej. Będziemy tutaj łowić nasze palce, tudzież też nie mówimy tutaj już o pedofilach. Będziemy łowić nasze palce i będziemy sięgać tam, gdzie nie wolno. Są to maszynki chińskie, wiadomo, aczkolwiek może nas porazić prądem. Jeśli ciebie porazi prądem, no to dostajesz bardzo ciężkie, może trochę nawet niekomfortowe pytanie. Jeśli porazi mnie prądem, no to dostajesz łatwe, dosyć ogólne, a w sytuacji, jeśli porazi nas obydwu, bądź nikogo, no to zagramy w grę.
Okej. Ale to nie jest odpowiedź na czas.
Nie jest to odpowiedź na czas. Dobra.
Dobrze, to dobrze, że chociaż mogę się zastanowić.
Tylko włączymy sobie tą machinę y, sprzętu. Dobrze. E, Okej, no to co? Gotowa?
Tak, co, już mam tam palucha włożyć?
Dobra. Tak, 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 tak. Wybierz sobie, gdzie... Ja tu się sięgnę jakoś.
Strasznie się boję, no ale dobra, niech będzie.
Dobra. Wow, pomiędzy nami akurat. To się... Ja tego nie robiłem trochę.
Czyli, a jak ciebie nie trafi i mnie nie trafi, to co? Nie ma pytania?
No to gramy w grę. Gramy, gramy w grę, którą przygotowałem na dzisiaj, a tą grą jest, są łamańce językowe.
<laughs>
Yy, więc ja je powiem, mam nadzieję, że sam je powiem dobrze, a ty powiesz je po mnie.
O nie.
Stół z powyłamywanymi nogami.
Ty chyba trochę pomyliłeś. Coś, coś chyba nie tak powiedział, nie?
No powtórz, no.
Stół z powyłamywanymi nogami.
Bardzo dobrze.
On się pomylił, nie?
Wyrewolwerowany.
<laughs>
<laughs> A same myślimy tą konkurencję, co jest najgorsze.
Już tylko to umiem.
Gorzej jak nie, nie umiałbym powiedzieć r, no to byłoby łabałbał.
<laughs>
Wyrewolwerowany rewolwerowiec strzela z wyrewolwerowanego rewolwerowca.
Wylew...
Tak?
Strzela? Tak?
Tak. Szedł Sasza suchą szosą.
Szedł Sasza suszą, suchą drogą. <laughs>
<laughs> Sasza szedł po prostu. Sasza był. <laughs> Dobrze. Przeszliśmy przez to. Jeszcze raz zagrajmy sobie. Teraz ja wybiorę tą inną.
Poczekaj, poczekaj, bo tutaj już może być teraz, że trafi. Ja już nie chcę tego samego.
Okej, dobrze.
Tu na pewno nie będzie trafiło. Tu na pewno nie trafi.
Okej, to ja chcę tutaj.
Dobra.
No i znowu nikogo nie trafiło.
Jezu, jak ja mam szczęście dzisiaj.
Dobrze, znowu nikogo nie trafiło, to zagramy sobie teraz jeszcze w literkę P. Literka P to znaczy, że ktoś z produkcji szeptnie tutaj tobie jakieś słowo, które jest związane ogólnie z rzeczami, którymi się zajmowałaś i musisz wytłumaczyć mi to tylko słowami na P. Ale nie, nie jak pedofil, tylko właśnie dostaniesz na przykład drzwi, czyli ty mówisz mi portal, przejście, przedmiot i ja muszę zgadnąć, że to są drzwi.
O kurde. Dobra, dobra. Okej, dobra, dobra, dobra.
Dobra, y, poprosimy jedno słowo od produkcji. Blablabla, nie słucham.
Okej, okej, okej.
Okej, dobra. Gotowa?
Tak.
To nie patrzę.
Już?
Tak.
Oko, nagrywanie.
Kamera?
Tak jest.
Ale oko, nagrywanie? No, to jest gra w literkę P, że tłumaczysz samymi słowami, słowami na P.
A, dobra! Wszystko na P, dobra. Albo on mi mówi kamera!
<laughs> Boże.
On musi mi coś powiedzieć na P, tak?
Te, właśnie, że nie na P. Że nie na P, że ty na przykład masz drzwi i tłumaczysz to samymi słowami P, ale okej, zaliczmy, dobra, jak, jak znowu nikogo nie trafi, to już będziemy wiedzieli, dobrze.
<laughs>
Zagrajmy jeszcze raz w takim razie.
Czyli obojętnie jakie słowo to będzie, może być to rower, a ja mu...
Nie może być na P, nie może być na P na pewno. Musisz tłumaczyć rower samymi słowami na P, na przykład, że pojazd, po, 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 że,
Okej, czyli może to być, yy, powiesz, że rower, a ja muszę wszystko na P, tak?
tak, tak, dokładnie.
To, to jest utrudnienie teraz coś dla mnie.
Dobrze, jeszcze raz zagrajmy, dobra.
Poczekaj. Mm, to może tutaj.
A, obydwu, obydwu.
<laughs> I co teraz?
No myślę, że jeszcze raz zagramy w to w takim razie. Jakieś słowo z produkcji poprosimy.
Dobra, to będzie w sumie chyba łatwe.
Okej. No, to poproszę.
Parapet, przestrzeń. Yy...
Eee, pokój. Boże.
<laughs>
<laughs> Nie. Eee, parapet, przestrzeń, okno.
Pa- parapet. Tak jest.
Dobrze, Fu, super, mamy to. Eee, Okej, widzę, widzę, że albo nie razi nas, albo chcesz zagrać w trudne pytanie, które przygotowałem w ogóle od razu?
To dobrze umiem wytłumaczyć w sumie.
Myślę, że e, możemy jeszcze sprawiedliwie zagrać jedną rundkę, ale faktycznie myślę, że te pytania, które dla ciebie przygotowałem, są e, nawet spoko.
Okej. Dobra. Dobra, dobra.
Okej. To zrobimy tak, że e, no, wszystko albo nic. No i znowu nikogo nie poraziło, a nam gry się skończyły w tym przypadku.
Ale my mamy szczęście. Jeszcze raz?
Szczęście. Tak, zróbmy jeszcze raz może.
Chodź jeszcze.
Dawaj, niech kogoś...
Dobra, to będę trzymać w tym samym miejscu. O Jezu.
No i znowu w tym samym miejscu poraziło. Dobra, czekaj, może przestawmy to w taki sposób. Mhm. No i mnie poraziło.
Jezu, <laughs> ja się boję. <laughs>
<laughs> Mnie poraziło, więc dostaniesz komfortowe pytanie. Mm, jakim jest... No właśnie, jakie są twoje marzenia?
Jakie są moje marzenia? No przede wszystkim rozwinąć się muzycznie, bo chcę iść solo teraz, jako Karola przez dwa R. I troszeczkę odbić od rapu, bardziej się chyba skupić na takiej bardziej muzycznej, tanecznej wersji siebie, bo chcę w końcu zacząć śpiewać.
Mhm. Mhm.
Trochę też chcę pośpiewać, nie tylko rapować. I jeszcze moim marzeniem jest dostać się do y, którejś fede- z federacji, żeby zawalczyć po prostu.
Mhm, mhm.
Chcę się sprawdzić też, no i nie mam na oku żadnej przeciwniczki, jest mi to bez różnicy, ale żeby była też y, wagowo i wzrostowo moje, takie jak ja.
Okej. Mhm, mhm.
<laughs>
E, Okej, dobrze, tylko przestaw sobie może trochę mikrofon jeszcze bliżej, może trochę.
Chociaż może z Moniką Laskowską?
E, pytanie, bo też działałaś w wielu programach, jak Para do Gara, pierwszy raz za granicą. Mm, I powiedz mi, jak wyglądają obecnie castingi?
E, wiesz co, kiedyś w ogóle jak ym, był pierwszy raz za granicą, też byłam w takim programie, to byłyśmy, musiałyśmy dojechać do Warszawy, ja i taka Sylwia, byłyśmy, miałyśmy jakiś zespół czarno-biały.
O Jezus, do Warszawy, serio, matko, daleko to.
Tak, tak. No i słuchajcie, no, no taki casting wygląda y, tak, że my musiałyśmy się przebrać w sukienki y, i w szpilki, żeby się pokazać właśnie.
Mhm. Czy ty jesteś obecnie na castingu? Bo tak, <laughs> tak to wygląda.
Nie, nie, nie mam szpilek, nie, nie mam szpilek, no chciałam dzisiaj ładnie wyglądać dla was wszystkich. E, no i, no i jest kilka pytań takich szalonych, no coś podo- na podobę jak tutaj, ale nie żadne gry.
No i później czekamy na informację, czy się dostałyśmy, czy nie. A że takie zwariowane byłyśmy, no to stwierdzili, że chyba wariatki chcą <laughs> w tym programie.
Mhm, mhm, mhm.
Są też castingi, gdzie są przeprowadzane internetowo, więc, więc tyle fajnie jest teraz, nie?
Okej, okej.
Że, że nie trzeba...
Na ilu castingach mniej więcej byłaś już tak?
Eee, czterech?
Czterech dotychczas, okej, dobra.
Czterech. Czterech.
I powiedz mi, e, co ci się najbardziej tak rzuciło w ogóle w oczy jako tobie, osobie, która była na tym castingu, na tych castingach? Jakby co takiego konkretnego, co jest takie nietypowe może, albo zaskakujące?
Wiesz co, jeżeli chodzi o castingi, to chyba nie jest dla mnie nic zaskakującego, bo to też w zależności...
No tak, przyzwyczajona. <laughs>
Nie, w zależności chyba od programu, bo to... No nie wiem, to były takie proste pytania do nas, wiesz, czy do mnie, jak, jako, jako później biorącej udział w programie.
Mhm.
Także nic zaskakującego dla mnie, nie wiem, może dla kogoś, kto idzie pierwszy raz, jest wszystko zaskakujące i, i takie wow dla mnie, tak na luzie.
Mhm. Teraz cię zaskoczymy, będziesz zgadywać na ślepo.
<laughs>
Energetyki.
O szok.
Mhm. Różowa sukienka, różowy monster i kolejny Try Yourself. Hmm. I walczymy teraz, słuchajcie, o to, żeby po prostu Karoli rzęsy nie powypadały przez bandanę. Zapraszamy cię do...
No słuchajcie, bo ja nie chcę, żeby później jak przy, zawiążę tą wandamę sobie na oczy, to żeby później rzęsy nie zostały na banamce. Także z- zrobię to delikatnie, ale tak, żeby nie oszukiwać. Chociaż, chociaż lubię ściemę walić.
Dobrze, widzę, że już nie patrzysz. Ja mam już jednego energetyka przygotowanego dla ciebie. Podpowiem ci tyle, że mają kofeinę. <laughs> Naprawdę, poważnie.
Naprawdę?
Już ci wręczam jednego. No taka mniejsza puszka, więc to może coś ci pomóc.
A kolor mi powiesz jaki? <laughs>
Na pewno ma srebrny, e, srebrną zawieszkę, e, zawleczkę.
Ja pierdziule. Słuchajcie, to może być energetyk.
Bez beki.
<laughs> Powiem wam szczerze, yy, nie wiem, a daj innego, bo ja chyba tylko jeden wiem, jak smakuje.
A to nie, to musisz na razie, no, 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 musisz odgadnąć.
Tak? Muszę odgadnąć? Jest.
Nie, możesz później zmienić zdanie.
Na pewno to nie jest Red Bull. To... Boże, nie wiem. A jakie są? Power może, albo, albo, albo Tiger. To może być Tiger.
Okej, dobra, to ja pokażę do kamery tylko, jaki to jest energetyk. Pokazane. Nie mogę ci powiedzieć, czy to jest prawidłowa odpowiedź. Jak zdejmiesz bandanę, to jeszcze zostały dwa energetyki.
Dobra. Już czuję, że, czuję, że rzęsy mi się już odklejają.
Dobra. <laughs> Mamy na sali dodatkowe rzęsy! Nie.
Czekajcie.
Dobra. Zaskakująco identyczny rozmiar puszki.
To jest w ogóle niedobre i w ogóle nie ma smaku.
O Jezu, producenci nie będą <laughs> zadowoleni.
Jezu, nie mam pojęcia. A co jeszcze jest?
Strzelaj.
Tiger Power? Co jeszcze jest? Red Bull, ale to nie jest też Red Bull. Red Bull jest dość...
Nie jest też Red Bull.
Red Bull jest taki intensywny, no Boże, nie wiem. No, <laughs> Monsterów małych nie ma, nie? <laughs>
Nie, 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 nie. Nie ma.
E, dobra, no to tam powiedziałam, że to jest Tiger, to to powiem, że to jest Power, chociaż na pewno to nie jest Power.
Okej, dobrze. Power Up, też może podobna nazwa. Bardzo podobna do Power Upa, ale tutaj nie będę spoilerował. I też ostatni. Puszka jest czarna, tylko mogę powiedzieć tyle, jeśli chodzi o podpowiedź ode mnie.
No to... O, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Gdzie to jest dziurka? O kurwa.
<laughs>
To może być Power.
No, puszka, puszka jest czarna, tyle ci mogę podpowiedzieć.
To może być Power. Ale to może być Power.
Okej. Czy drugi, czym był drugi?
Yy, drugi... <laughs> Ja nie znam, nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, Red Bull, bo ja nie znam więcej nazw, jeżeli chodzi o...
Okej, dobra, to ja pokazuję tego czarnego energetyka i możesz już zdjąć bandanę. Pierwszym faktycznie był Tiger, więc zgadłaś.
A, czekajcie, bo mi się posklejały oczy.
O nie, tylko nie rzęsy.
Nie odpadły?
<laughs> Dobrze. Pierwszym faktycznie był Tiger, drugi był Level Up, a trzeci, co mówiłem, to czarny był Black po prostu.
Boże, Black! O Jezu, no dobra, dobra.
Tak, więc był, więc był Black.
To co, jedno zgadłam?
Zgadłaś jedno, ale, ale powiem ci, że zaskakujące, bo mówisz, że energetyków jakoś dużo nie pijesz.
No nie, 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 to, to, to jest w ogóle pierwszy raz taki sobie kupiłam właśnie, żeby pasował mi do y, ubrania.
Okej, no to zaskakująco w takim razie.
<laughs>
Dobrze, ja z mojej strony mówię ci e, wspaniałe sayonara i dziękuję. Z kolei teraz jest moment dla ciebie, możesz do tej kamery, do tej kamery lub do tej kamery powiedzieć, co tylko pragniesz. Moment jest twój, czas jest twój.
E, kochani widzowie, mm, mamy, taty, <laughs> patrzcie i uważajcie na swoje dzieci, obserwujcie, to jest jedno, jeżeli chodzi o, o bezpieczeństwo naszych dzieci. Drugie, no to mam nadzieję, że będziecie mnie wspierać muzycznie. Trzecie co, mogę Was zaprosić na swojego fanpage'a Karola przez dwa R. No i już niedługo też otwieram swojego YouTube'a i tam będę wrzucać swoje kawałki, idę solo, trzymajcie za mnie kciuki. Kocham Was.
Dzięki serdecznie, widzimy się też w kolejnym odcinku już w przyszły poniedziałek o godzinie osiemnastej.
<laughs>
Zapraszamy was bardzo serdecznie. Siema!